Ksiądz Marcin Kołodziej z Archidiecezji Wrocławskiej w studiu Radia Fiat w rozmowie o spowiedzi. Szczerze o spowiedzi to jest tytuł rozmowy. Książka księdza Marcina i Adrianny Sierocińskiej tak naprawdę nas tutaj zgromadziła. Rozmawiamy. Szczerze o spowiedzi, taki jest tytuł tej książki. Czy się o spowiedzi da szczerze w ogóle porozmawiać i czy takie szczere pytania, już nie do autora książki, ale do księdza często trafiają?
Myślę, że warto rozmawiać o spowiedzi i pewnie warto rozmawiać szczerze, bo czasami zdarzają się takie postawy wśród ludzi, że spowiedź traktują po łebkach, czyli tak, żeby tylko zaliczyć, żeby tylko ta spowiedź jakoś przeszła. Natomiast myślę, że głębsze takie wejrzenie w spowiedź, mówienie o niej szczerze, z jednej i z drugiej strony, tak, ze strony spowiednika i tego, który się spowiada, myślę, że może być to bardziej owocne dla naszej formacji religijnej, chrześcijańskiej.
Jasne. A po co tę spowiedź zaliczać, czy też przystępować nie przygotowawszy się, tylko dlatego, że na przykład potrzebny jest nam podpis na karteczce? Po co to w ogóle robić?
No można by tak powiedzieć, czy człowiekowi jest potrzebny prysznic, tak? Czy człowiek się musi myć? Ja pamiętam taką piękną historię nieżyjącego już wspaniałego kaznodziei, księdza Piotra Pawlukiewicza, który opowiadał historię, że matka miała problem ze swoim dorastającym synem, bo w ogóle się nie chciał myć. Więc domyślamy się, jak wyglądał, jak funkcjonował, jak od niego było czuć, jak się obok niego przechodziło. I w pewnym momencie chłopiec pojechał na jakąś kolonię, obóz czy coś na wakacje. Po wakacjach wraca odmieniony. Kąpie się 3 razy dziennie, włosy żeluje, myje, układa, nie wiadomo jak, przebiera się. No i mama mówi, co tam się wydarzyło? Czy jakieś pogadanki były na temat higieny osobistej, że człowiek wraca z kolonii odmieniony? No i w pewnym momencie synek wychodzi z domu, mama tak staje przy oknie, a tam pod blokiem, pod domem czeka na niego jakaś tam Gośka. No i mama sobie wtedy uświadomia, aha, on już wszedł w ten wiek, kiedy ma się dla kogo myć.
Czyli miłość odmienia?
Myślę, że tak i tak samo nasze podejście do Pana Boga, bo jeżeli podejdziemy w ten sposób, że relacja z Panem Bogiem, spotkanie z Panem Bogiem, jeżeli ten Bóg staje się osobowy i On mi może pomóc we wzroście, w tym, że będę stawał się lepszym człowiekiem dla Boga i dla ludzi, to wtedy ta spowiedź nabiera takiego głębszego charakteru i nie tylko dla karteczki, nie tylko dla zaliczenia, ale właśnie też i po to, żeby być dla siebie lepszym, dla Pana Boga, dla innych ludzi.
Mhm. To jest tak jak z czytaniem Bożego Słowa. Jeżeli często do niego zaglądamy i czytamy, to ono nas oczyszcza. Nawet jeżeli trafiamy na takie Fragmenty, które zrozumiemy za 20 lat albo po śmierci.
Tak, niektóre fragmenty są dla nas trudne, bo wymagają od nas przewartościowania, czyli żebyśmy zaczęli żyć inaczej zupełnie. My się z niektórymi fragmentami Pisma Świętego, trzeba to pewnie uczciwie powiedzieć, tak, czy ktoś jest katolikiem świeckim, czasami księdzem, tak, czasami się możemy nie zgadzać z niektórymi fragmentami, bo one nas przerastają, one od nas wymagają. My zawsze mamy taką tendencję, to tak ludzie w kościele mówią, o, dobrze ksiądz powiedział to kazanie, szkoda, że nie słyszała nasza sąsiadka, prawda? Czyli my bardzo często odnosimy Słowo Boże też do kogoś innego, podczas gdy no, można odnieść do samego siebie i wtedy to jest znacznie owocniejsze dla nas.
Mhm. Ale to nie jest wygodne, bo Słowo Boże nas denerwuje i jeżeli nas denerwuje, jeżeli są takie fragmenty, które nas denerwują, to przypuszczam, że to są takie fragmenty, gdzie jest ten brud przyklejony, brud grzechu.
Tak, wtedy najlepiej szybciutko przerzucić stronę albo wybrać jakiś inny fragment. Niektórzy mają taką tendencję, otwieram Pismo Święte, czym mnie zaskoczy. Jeżeli czymś złym zaskoczy, no to szukam szybko.
Drugiego zaskoczenia, tak?
Tak.
Ale to już <laughs> nigdy nie będzie to. Czy warto mieć stałego spowiednika?
Kierownictwo duchowe jest ciągle, byśmy powiedzieli, instytucją, tak, czy zadaniem do odkrycia, bo to tak jakbyśmy poszli sobie do lekarza, bo nas coś boli. No i lekarz przy pierwszym kontakcie przepisze środek przeciwbólowy i potem skieruje na badania. My badania zignorujemy, idziemy do następnego lekarza po tygodniu, po dwóch, panie doktorze, znowu mnie boli. No to dobrze, znowu dam coś przeciwbólowego i wyślę na badania, ale my na te badania nie pójdziemy i dalej nie wiadomo co. I podobnie jest z kierownictwem duchowym, to jest takie prowadzenie, to jest taka dłuższa terapia, lepsze leczenie. Nawet jeśli nie mówimy o jakimś wielkim kierownictwie duchowym, tak? Jeśli pani pyta tylko i wyłącznie o stałego spowiednika, to już jest wielka sprawa, bo ta osoba po pewnym czasie lepiej nas rozumie, lepiej nas zna, może nas lepiej poprowadzić, a tak jak ciągle będziemy przy okazji szukali, tu się u tego wyspowiadam, pójdę do innego, żeby znowu mnie powiedzieć o tych grzechach, które już się powtarzają, no to pewnie ta owocność tej pracy nad sobą jest słabsza.
Czyli warto jakiś strach, który być może się pojawia przed tym, żeby mieć stałego spowiednika, może na razie przy nim zostańmy, tak? Warto ten strach przełamać, bo rzeczywiście możemy się czuć głupio, kiedy przychodzimy i mówimy księże to samo, co 2 tygodnie temu, tak?
Więc bardzo często ludzie pytają księży, przynajmniej mnie się to zdarzyło, u kogo ja się spowiadam. No to ja mówię, no spowiadam się u takiego i takiego.
U księdza.
Tak, u księdza oczywiście. A on mówi, ale co, ksiądz ma takiego stałego spowiednika? Tak, ja mówię, no to jest taki mój znajomy czy przyjaciel. I ksiądz się u swojego znajomego spowiada, my byśmy się wstydzili, tak? Ja mówię, no właśnie nie, no właśnie chodzi o to, żeby spowiednik poznał nas, jeśli on ma nam pomóc, jeśli on ma nas ukierować. Pewnie, że łaska Boża działa, pewnie, że Słowo Boże działa, praca nad sobą działa, no ale też stały spowiednik również działa i pomaga człowiekowi jakoś iść we właściwym kierunku.
Mhm. A stałego spowiednika myślę, że każdy może jest w stanie zawalczyć i sobie wybrać. No właśnie, wybrać, czy to jakoś Bóg prowadzi? Jak to wygląda?
No niektórzy powiedzą, a jak zmieniają tych księży w parafiach, to ciężko wybrać sobie stałego spowiednika, ale nie do końca, bo przecież ten ksiądz z dnia na dzień z tej parafii nie znika, więc jeżeli przez rok, przez dwa, przez trzy mamy stałego spowiednika, no to już jest dobry okres, żeby ktoś nas formował. Tak jakbyśmy trafili, nie wiem, do gastrologa na leczenie żołądka, no to też 2-3 lata wystarczą, żeby troszeczkę ten żołądek uporządkować. I tak samo tutaj. Gdy przyjdzie inny spowiednik, no to możemy spróbować do innego. Tak jak pani mówi, myślę, że Duch Święty bardzo często prowadzi, tak przynajmniej z naszego doświadczenia wynika, bo ktoś przychodzi raz, drugi, trzeci do spowiedzi, no i później mówiąc kolokwialnie zaczyna mu to odpowiadać, tak? Czyli ten spowiednik mu zaczyna odpowiadać i do niego przychodzi, zaczyna go prosić o stałe spowiednictwo, ale zakładamy, że pewnie jakoś Pan Bóg kieruje, że akurat do tego, a nie innego trafimy i zostaniemy.
Mhm. Zwłaszcza, że jeżeli rozmawiamy w Częstochowie, rozmawiamy na przykład o naszej archidiecezji, to może się okazać, że nawet i przenoszony gdzieś ksiądz na inną parafię, który wyjeżdża, to może nie wyjeżdża tak daleko i możemy sobie robić raz w miesiącu na przykład wycieczkę do niego.
Tak, a czasami nawet w jednym mieście może być kilka parafii i ten ksiądz może być w Częstochowie z jednej parafii do drugiej przyniesiony i zupełnie nie ma trudności, żeby się do niego wybrać.
Mhm. A co z kierownictwem duchowym? Komu jest potrzebne i po co w ogóle?
No myślę, że jeżeli ktoś w stałym spowiednictwie widzi pewne swoje słabości, problemy, czy w ogóle jeśli chce wejść na wyższy, jak to młodzież mówi, level swojego życia duchowego, to kierownik duchowy może mu się przydać. Czasami są jakieś głębsze rzeczy, które by trzeba było przedyskutować. Czasami są sytuacje w życiu, z którymi sobie nie radzimy. Czasami chcemy się lepiej uformować, jesteśmy na etapie jakiegoś kształtowania. Bardzo często kierownictwo duchowe oferuje się, czy proponuje się klerykom seminarium, osobom, które są na formacji do życia zakonnego, czy ludziom, którzy chcą kiedyś właśnie być ukształtowanymi dobrymi ojcami, matkami, więc w zasadzie każdy może potrzebować, każdemu może się przydać kierownictwo duchowe, no ale to też myślę sakrament pokuty, czyli stały spowiednik zawsze może coś takiego wskazać, czy razem można ze stałym spowiednikiem coś takiego odkryć, że kierownictwo duchowe może być na przykład dla mnie.
Mhm. Jak szukać takiego kierownika duchowego? Poprosić na przykład spowiednika o pomoc?
Tak, bardzo często tak się zdarza i myślę, że bardzo często tak się zaczyna, że stały spowiednik w pewnym momencie zostaje kierownikiem duchowym, a czasami jest tak, że stały spowiednik, który zna już dobrze osobę, może wskazać, mówi, słuchaj, taki czy inny człowiek może być dla ciebie odpowiednią osobą, może być odpowiednim, który będzie cię formował, kształtował, prowadził, bo wiemy, że nie zawsze ten kierownik duchowy musi być kapłanem.
Tak, i możemy z nim mieć kontakt nieco rzadszy niż ze spowiednikiem, tylko Ustalić sobie jakiś taki rytm w roku spotkań.
Tak.
No i oczywiście telefon alarmowy, to takie pogotowie do niego też.
Przecież taki święty Benedykt z Nursji, no to był niesamowity człowiek, do którego właśnie ludzie przychodzili po takie kierownictwo duchowe. Przecież on musiał się z tego Subiaco w pewnym momencie przenieść na Monte Cassino, bo w tym Subiaco na dole była parafia. Ksiądz niezadowolony, że wszyscy chodzą do Benedykta, a nie do niego i tak mu dokuczał, że Benedykt musiał z Subiaco się przenieść na Monte Cassino. Ale właśnie to jest taki przykład, że do pustelnika, tak? Do człowieka, który byśmy sobie wyobrażali, no nic nie wie o życiu, tak? Bo to dzisiaj jest takie modne. Co te siostry zakonne zamknięte w zakonach kontemplacyjnych wiedzą o życiu? Przecież właśnie i dlatego mówią, że taki mi nie pomoże. A właśnie święty Benedykt niby ukryty, z dala od świata, a potrafił wszystkim pomóc i poprowadzić.
No tak, poza tym siostry zakonne czy księża, wszyscy wychodzą z rodzin, więc to, że nie wiedzą nic o świecie, to jest absolutnie tylko wymówka. Jak się dobrze do spowiedzi przygotować? Załóżmy, że ktoś bardzo długo nie był, że ma wspomnienia, nie wiem, z pierwszej komunii świętej, być może z pierwszych lat w szkole podstawowej, być może niezbyt dobre wspomnienia, a ma na przykład lat, nie wiem, 40, 50 albo 60 i nagle chciałby, to co zrobić? Raz, żeby ta spowiedź nie była taka jak ze szkoły podstawowej, a dwa, żeby miała sens naprawdę.
Tak, słusznie, bo to my czasami tak widzimy, jak jesteśmy starsi, czy my księża w duszpasterstwie, że ludzie no, przychodzą i powiedzą, no nie odmawiałem paciorka. Czyli my wiemy, to jest ten moment, prawda? To jest ten moment jeszcze bycia na etapie pierwszej komunii świętej, podczas gdy gość ma 50 czy 60 lat.
I paciorka.
Kościół nam daje taką wskazówkę. My w Kościele mamy coś takiego niesamowitego, co się nazywa 5 warunków dobrej spowiedzi. Myślę, że przejść przez nie to jest coś wygodnego do tego, żeby spowiedź była piękna i głęboka. I myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby wystartować z przygotowaniem do dobrej spowiedzi.
Okej, można też, myślę, przyjść do księdza, do którego mamy zaufanie, bo go znamy. To może być jakiś znajomy ksiądz i powiedzieć, słuchaj, planuję iść do spowiedzi, nie byłem, nie byłam lata całe. Podpowiedz.
To jest też dobry argument na obecność katechezy w szkole, bo my wiemy, że wielu z młodych ludzi tak do kościoła zupełnie nie chodzi.
Mhm.
Natomiast w pewnym momencie odkrywają, że mają swojego ulubionego katechetę w szkole, z którym właśnie na takie rzeczy mogą porozmawiać. Czyli do niego mogą przyjść i zapytać, wie ksiądz, no nigdy nie byłem, czy dawno nie byłem, jak to pójść do tej spowiedzi? I bardzo często tak jest, więc gdyby ten ksiądz nie był obecny w tej szkole, to pewnie byłoby ciężko takiemu człowiekowi, który do kościoła nie chodzi, żeby dotrzeć. A tak już jest dla niego łatwiej.
Mhm. A co, o ile mogę zapytać o taką rzecz, co ksiądz na przykład robi, kiedy słyszy, że ktoś z nieodmówienia paciorka się spowiada? Czy jest jakiś taki klucz, jakiś taki wytrych, żeby trochę powiedzieć człowieku, no może teraz to jest ten moment, kiedy klęczysz.
Żebyś się zastanowił i poszperał trochę dalej i głębiej.
Tak, na pewno trzeba zachować spokój, prawda? To jest ważne dla spowiednika, że <laughs> jak usłyszy ten paciorek, żeby się nie zdenerwował widząc takiego, ale to oczywiście księżom rzadko się zdarza zdenerwowanie. Raczej Pan Bóg czuwa nad tym, żeby było dużo łagodności w konfesjonale. Ale słusznie pani mówi, to jest wtedy dobry moment, żeby powiedzieć, słuchaj, no trzeba wejść na inny poziom, trzeba troszeczkę dalej pójść, głębiej, sięgnąć, zobaczyć. To jest tak, jak się tłumaczy. Bardzo często my tą wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych piątkową tak tłumaczymy. To nie chodzi o to, że Kościół coś zakazuje, tylko chodzi o to, że Jezus umiera na krzyżu z miłości do Jezusa. I teraz zobacz, z miłości do Jezusa możesz wejść na inny poziom, możesz ukształtować się lepiej w relacji do siebie, do drugiego człowieka, do Pana Jezusa, więc może warto właśnie od paciorka przejść do głębokiej modlitwy, najpierw własnymi słowami, później no czasami jakimiś regułkami, bo jak się spotkasz z innymi na modlitwie, no to musicie wspólnie gadać, dlatego znamy Ojcze Nasz, zdrowaś Mario, chwała Ojcu, byśmy razem się mogli pomodlić, a jak się sam modlisz, no to czasami możesz zaczynać od własnych formułek.
Mhm. Pokuta. Słowo, które brzmi jak zgrzyt.
Wie pani, ja myślę, że nawet gorzej brzmi słowo spowiedź, bo to tak się fajnie w historii Kościoła kształtowało, że na początku mówiło się dużo o sakramencie pojednania i pokuty, a później nagle przeszli na inne nazewnictwo i ciągle mówili o spowiedzi, czyli właśnie podkreślając, że tylko chodzi o to, żeby wyznać i dalej iść sobie do przodu, natomiast nic w ogóle na tym nie pracować. Natomiast pokuta i pojednanie, nawet bardziej pojednanie, pokazuje w relacji do kogo jest spowiedź, że to nie jest tylko po to, żeby coś tam powiedzieć, tak, wyznać, konfesso, tylko chodzi o to, żeby jednak coś było głębiej. I teraz jeżeli mówimy o pojednaniu, no to pojednanie z Jezusem, no pokuta, być może to się jakoś tam nam kojarzy, tak? Bo chyba po czesku pokuta to jest jakiś tam mandat czy coś, zapłacenie, więc da, ale właśnie chodzi o to, żebyśmy wtedy, no może spróbowali, no my tą pokutę nazywamy tak naprawdę w praktyce zadośćuczynieniem, tak?
Prawdziwa pokuta.
Czyli nawiązaniem relacji, odrobieniem czegoś, naprawieniem czegoś. Być może niektórym się źle kojarzy pokuta, ale może z tego powodu, że za mało usłyszeli nauk katechetycznych. Jak zacznie mówić pojednanie i pokuta, no to myślę, że to się tak troszeczkę gładzi i zaczyna lepiej brzmieć.
Mhm. Te nauki katechetyczne dla wielu rzeczywiście to jest taka smutna prawda, ale kończą się gdzieś w tym czasie, kiedy byli u pierwszej Komunii Świętej. Niektórzy chodzą na lekcje religii, ale różnie w nich uczestniczą. I te katechezy gdzieś tak, chociaż przecież katecheza w kościele to jest zupełnie coś innego, ale często tego nie ma. I to gdzieś tak przechodzi bokiem, przechodzi bokiem, przechodzi bokiem. A pytania, które sobie stawiamy w życiu, one nie przechodzą bokiem, one cały czas przychodzą, a tu nie ma odpowiedzi.
Tak, myśmy we Wrocławiu mieli biskupa pomocniczego, biskupa Andrzeja Siemieniewskiego. On zawsze nam jakby, tak przynajmniej pamiętam z wykładów jeszcze jako kleryk, powtarzał, że Kościół za dużo poświęca czasu katechezie dzieci i młodzieży, a tak zapomina troszeczkę o katechezie dorosłych. Czyli dobrze było, żeby ta katecheza dotykała wszystkich, nie tylko dzieci i młodzież, bo faktycznie tutaj zaangażowanie nasze jest ogromne, przygotowanie do sakramentów w szkole i tak dalej, ale czasami zaniedbujemy tych dorosłych, a przecież Kościół pierwszych wieków chrześcijaństwa tak naprawdę uprawiał, że tak powiem, katechezę dorosłych. I teraz dobrze ukształtowani dorośli wracali do swoich domów, no i brali się za formację swoich dzieci. I to, myślę, jest chyba właściwy kierunek dla tak zwanej nowej ewangelizacji, bo my czasami chrzcimy dzieci, byśmy powiedzieli, niewierzących rodziców. No i teraz, czy coś doskonałego się dokona, czy coś cudownego się dokona po tym chrzcie świętym? No nie bardzo, więc trzeba by troszeczkę jeszcze zadbać o tych dorosłych w Kościele.
A oni sami stukają, pukają czasami? Bywa?
Czasami tak. Czasami się w parafiach budzą takie inicjatywy, proszę księdza, krąg biblijny, proszę księdza, taka czy inna wspólnota modlitewna. No to są chyba ci ludzie, którzy coś poszukują. Nawet te wspólnoty, nazwijmy, Akcji Katolickiej, czy jakichś parafialnych oddziałów Caritas, można z nimi coś robić, coś zbierać i komuś pomóc, ale przy okazji też zrobić im dzień formacyjny, dzień skupienia i troszeczkę katechetycznych rzeczy przekazać.
Nie przeoczyć tego, jeżeli taki głos się pojawia, tak? Nie machnąć ręką na przykład. Myślę, że mamy taką tendencję, kiedy, oczywiście uogólniam, ale kiedy się spowiadamy, że albo to jest zbyt szczegółowo, czyli takie skrupulanctwo się pojawia, albo trochę bagatelizowanie tego, co nam się przydarza. No i przychodzi ktoś, kto ma z jednym czy z drugim problem, czy też jest jakiś sposób, żeby tak spróbować troszeczkę na inne tory skierować człowieka, który się spowiada.
Tak, to są dwie choroby sumienia, prawda? Z jednej strony ono jest laksystyczne, że wszystko przeleci, w zasadzie nic nie będzie grzechem, a z drugiej strony te skrupuły, czyli widzenie grzechu tam, gdzie go nie ma, ale to wynika, no tak my to w Kościele mówimy, ze źle uformowanego sumienia. I teraz jest kwestia tego, tak, no tak, i teraz by trzeba było zadbać o to, żeby to sumienie było dobrze ukształtowane, żeby ono było tak urobione, bo wie pani, my bardzo często słyszymy takie głosy, tak, głosy polityków, postąpiłem w zgodzie z własnym sumieniem, no w porządku, tylko pytanie, czy to mamy do czynienia z dobrze ukształtowanym sumieniem, ze zdrowym sumieniem, no to wtedy możemy, prawda, bo sumienie jest zawsze głosem Pana Boga w człowieku, tak, ale żeby to sumienie było faktycznie sumieniem, tak, bo my czasami nazwiemy coś, co przypomina sumienie <laughs> sumieniem, bo ono już jest dawno nieużywane, tak niektórzy mówią, mam eleganckie sumienie, bo nieużywane, prawda, czyli to jest ten problem.
Wracamy znowu do początków, tak?
Natomiast jak ono będzie dobrze ukształtowane, no to wtedy jesteśmy w stanie widzieć. No pewnie, że potrzebujemy pomocy w kształtowaniu sumienia, bo Pismo Święte na pewno, bo katechizm, bo rozmowa z drugim człowiekiem. Dzisiaj wiele osób nie widzi pewnego grzechu, tak? Niektórzy nie widzą, że to może być coś, co dotknie drugiego człowieka, co dotknie Pana Boga, a to będzie grzech, a on tego nie będzie widział i to właśnie...
Ale jak zobaczy, To nie powinien robić kroków wstecz, tylko już widzieć zawsze.
Tak, tak.
Mhm.
A to często się szuka innych rozwiązań, żeby właśnie nie popracować nad tym konkretnym grzechem, to już znajdujemy inne rozwiązanie.
Można też oczywiście sięgać, Pismo Święte przede wszystkim, tak, ale można też sięgać po książki i Szczerze o spowiedzi. To jest książka, którą można sobie przeczytać albo poczytywać fragmentami. W formie rozmowy zapisana ksiądz Marcin Kołodziej i Adrianna Sierocińska. Bardzo pięknie dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że nie ostatnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.